Этих стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии возродилась в нашей стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Moskwa a Komintern. Komentarz historyczny profesora Pawła Wieczorkiewicza.
Komintern, czyli Międzynarodówka Komunistyczna, powstała wiosną 1919 roku. Autorzy najwybitniejszej, niewątpliwie w piśmiennictwie najlepszej historii Związku Sowieckiego, Michał Heller i Aleksandr Nieklicz, tak piszą o kongresie założycielskim tej organizacji.
Spośród 34 delegatów na pierwszy kongres 30 mieszkało w Moskwie, pracując w Ludowym Komisariacie Spraw Zagranicznych. Dwaj byli przypadkowymi gośćmi z Norwegii i Szwecji, gdzie nie istniały partie komunistyczne, a tylko dwaj posiadali mandaty. Z tych dwóch jeden, przedstawiciel utworzonej przed 2 miesiącami Komunistycznej Partii Niemiec, KPD, Hugo Eberlein, przybył do Moskwy, by oświadczyć, że jego partia nie zgadza się na stworzenie Kominternu. Nie zważając na sprzeciwy delegatów KPD, Lenin przeforsował proklamowanie w marcu 1919 roku narodzin trzeciej międzynarodówki.
Trzeciej, bo dwie poprzednie były to międzynarodówki socjalistyczne. Trzecia międzynarodówka, czyli międzynarodówka komunistyczna, w skrócie Komintern od rosyjskiego skrótu, stała się instrumentem działania Moskwy w międzynarodowym ruchu robotniczym. W ruchu komunistycznym, rzecz jasna. Po 1918 roku, po zwycięstwie bolszewików w Rosji, na impuls Moskwy partie socjalistyczne czy socjaldemokratyczne działające w dość zwartych strukturach w krajach Europy Zachodniej, a także poza nią, zaczęły się dzielić. Komuniści zaczęli wyodrębniać na wzór ongi bolszewików własne frakcje, własne reprezentacje, na bardzo prostej zasadzie właśnie uznania prymatu Kominternu. Komintern, choć miał siedzibę w Moskwie, był formalnie absolutnie niezależny, a partia rosyjska, czy potem sowiecka, była jedną z partii założycielskich. W istocie rzeczy, mimo że w różnych okresach Kominternem kierowali najpierw przywódcy sowieccy, bolszewiccy Grigorij Kamieniew, potem Nikołaj Bucharin, choć potem kierownictwo Kominternu przeszło w ręce Bułgara Georgija Dymitrowa, Kreml nigdy nie wypuścił Kominternu spod swojej najczujniejszej, najbaczniejszej kontroli. Więcej. Komuniści, czy w Polsce, czy w Niemczech, czy we Francji, wypracowali pogląd, który można byłoby streścić, parafrazując sławny aforyzm Kalego z pustyni i w puszczy. To, co dobre dla Rosji, bolszewickiej, to dobre dla międzynarodowego ruchu komunistycznego. To, co szkodzi Rosji bolszewickiej, szkodzi międzynarodowemu ruchowi komunistycznemu. Innymi słowy, partie komunistyczne zostały całkowicie podporządkowane interesom i to interesom zarówno strategicznym, dalekosiężnym, jak i doraźnym, taktycznym partii sowieckiej. Wynikało z tego to, że partie te prowadziły obłędną, często z punktu widzenia taktycznego, a nawet strategicznego, a nawet przekonania własnych elit przywódczych polityk. Bo czyż w Polsce partia komunistyczna, która przez dłuższy czas głosiła zasadę samookreślenia aż do oderwania się kresów wschodnich, ale także kresów zachodnich od państwa polskiego, na przykład Śląska, mogła liczyć na zwycięstwa wyborcze i triumfy parlamentarne? Podobnie było w innych krajach. Akurat w danym wypadku tego rodzaju hasła wynikały z bardzo prostego przekonania, z przekonania o nadrzędności z punktu widzenia interesów Moskwy, interesu rewolucji niemieckiej, w związku z tym partii komunistycznej niemieckiej, nad interesami Polski. Polska w tej grze była mniej istotna, w związku z tym stawiając na Niemcy trzeba było wzmacniać Niemcy i partię niemiecką, nawet osłabiając partię polską. Tak rozumiano proletariacki internacjonalizm.
Już nie pracuje, tworzy, już nie wątpi, wierzy Europa obudzona. Ameryka chełpliwa skromniej, ale szerzej buduje się natchniona. I Afryka brązowa zrzuca sen wiekowy ze swej murzyńskiej głowy. I Azja rubinowa, i Australia złota słoneczne strzały miota. Widzę cię o światłości wolna, pełna, śmiała. Ty będziesz wszędzie stała. Jeśli pod twoją stopą ziemia tak zadrżała, trzęsieniu ziemi chwała.
Komintern jako organizacja miał wiele różnego rodzaju przybudówek. Organizacje młodzieżowe, komunistyczną organizację chłopską i tak dalej, i tak dalej. W sumie stworzono duży aparat, do którego angażowano chętnie ludzi, z którymi nie bardzo było co zrobić. Mianowicie przywódców partii komunistycznych spalonych w ich krajach, którzy z uwagi na ciążące na nich zarzuty, możliwość aresztowań nie mogli wracać do swoich ojczyzn. Wreszcie aparat Kominternu zasiliła duża rzesza międzynarodowych komunistów, którzy trafili do Rosji w czasie rewolucji październikowej, przewrotu październikowego, wojny domowej, no i pozostali, bo też nie bardzo gdzie i nie bardzo jak mieli wracać.
Siedzibą taką nieoficjalną Kominternu był hotel Lux w centrum Moskwy. Hotel Lux, w którym załatwiano wielkie i małe sprawy, pisano donosy, a który w latach 30., w momencie kiedy Stalin w ramach czystki wziął się również za partie komunistyczne, stał się terenem łowów na komunistów z wszystkich stron świata. Czystka stalinowska nie oszczędziła żadnej partii, żadnego z liczących się przywódców. I przywódcy komunistycznej partii Niemiec, Eberlein, Remele, Neumann, i jugosłowiańskiej Czopicz, i bułgarskiej, rumuńskiej, moglibyśmy wymieniać wszystkie, z Polską nawet na czele, padali ofiarą aresztowań, kapturowych procesów i wykonywanych w piwnicach wyroków. Ci, którzy zostali, bez względu na późniejsze postawy polityczne, jak Georgi Dimitrow, jak Palmiro Togliatti, jak kilku Polaków bardzo niskiego szczebla, którzy przeżyli w Moskwie lata 37-38, byli tymi, którzy wskazywali swoich kolegów, tymi, którzy donosili na kolegów, tymi, którzy podpisywali zgodę na aresztowania, bo w tak formalnie praworządnym kraju, formalnie, jak Rosja sowiecka, każdy papier musiał mieć swoją podkładkę i o aresztowaniu podwładnego decydowali zwierzchnicy. A cały kwiat międzynarodowego komunistycznego ruchu robotniczego w tym okresie, poza tymi kilkoma nazwiskami, poszedł pod nóż. Szczególnie ucierpiała Partia Polska. Polska Partia Komunistyczna po prostu dlatego, że w politycznych kalkulacjach Stalina nie było miejsca w końcu lat 30. na kwestię polską. Partia Polska stawała się zbędna. Dlatego ją wykarczowano, właściwie wyniszczono do cna. Także dlatego wyniszczono ją do cna, że Partia Polska poprzez swoje jeszcze związki dawnej SDKPiL bezpośrednio organizacyjne z partią bolszewicką była zbyt z nią powiązana personelnie i wszyscy właściwie wybitniejsi działacze KPP, Warski, Koszucka-Kostrzewa i tak dalej, i tak dalej, zbyt głęboko wchodzili w wewnętrzne spory w partii bolszewickiej, zbyt dobrze się w nich orientowali, zbyt wiele wiedzieli rzeczy, których Stalin nie lubił, żeby ludzie z jego dalszego nawet otoczenia mieli o nim jakiekolwiek pojęcie. Dlatego to pokolenie musiało odejść, a szczególnie wśród działaczy KPP, jeśli chodzi o partie reprezentowane w Komintern.
Mówi Ławrenty Beria.
Центральный комитет нашей партии и советское правительство прошли великую школу Ленина и Сталина.
Komitet Centralny naszej partii i rząd radziecki przeszły wielką szkołę Lenina i Stalina w rządzeniu krajem.
В огне гражданской войны интервенции Борьбы с разрухой и голодом, в борьбе за индустриализацию страны и коллективизацию сельского хозяйства, Центральный комитет партии и советское правительство приобрели огромный опыт руководства.
Ogniu wojny domowej i interwencji, w trudne lata walki z chaosem i głodem, w walce o uprzemysłowienie kraju i kolektywizację rolnictwa, Komitet Centralny Partii i rząd radziecki zdobyły ogromne doświadczenie, dlatego też narody Związku Radzieckiego mogą z pełnym zaufaniem odnosić się do partii komunistycznej, jej Komitetu Centralnego i do swojego rządu radzieckiego.
Поэтому народы Советского Союза могут полной уверенностью положиться на коммунистическую партию, ее Центральный комитет и на свое советское правительство.